Siemanko. Panowie, po wczorajszym odejściu trzy mi gołębki zginęły. Nawet nie wiedziałem, wiedziałem, że dwóch nie ma. Tego z Gdańska i Rumuna. Jestem u gołąbków, wczoraj im tak zamknąłem. Nie ma od Natali trzech sztuk, jeden tylko jest. Tak wczoraj im zamknąłem, żeby nie wiało. Zobaczcie, są trzy sztuki. Są trzy sztuki. Głodne, głodne, zobaczcie, jaki głodny Jasiek. Od Natali jest tylko jeden. Później coś tam dogram. Założyłem mu skówkę. Tutaj jest od Natali. Nie ma szans, żeby wróciły. Mocne może były. Zgaszę światło. No nie wiedziałem, że jasnego nie ma. Jasnego z Gdańska, ale przyszły. Rumuna to wiedziałem wczoraj, że już nie ma. Później dogramy. Niech sobie wyłażą, ale będzie zaciąg zamknięty. Patrzcie, jaki głodny Jasiak. A Rumun gdzie jest? Gdzie ten Rumun? A tu jest, pić mu się chce, biedakowi. Też idzie do żarcia, o, leci. Odsunę ci tu troszkę. Masz, tam jest troszkę, o. Zobaczcie. Niech sobie tu wyjedzą. Głodne, głodne. Pojniki już są podgrze- z podgrzewaczami. Zobaczcie. Dobra, ja muszę jechać sprawy ogarnąć. Są troszkę głodne. Trzy pary wczoraj złapałem już. Wczoraj dwie pary i ostatnio jedną gdańskich. O, tam już widzę para jest, zaraz ją też dziubnę. Czekajcie. Jest para. Jest kolejna para. Pauza. Parkę już czwartą złapałem, jeszcze dwie. Bolek sobie niech też łapie. Reszta wyjeżdża. Później skówki im założę. Wyskoczył jakiś czy nie? Nie. O, Natali wyskoczył. Niech siedzą, niech widzą, jak przyjdzie coś. Dobra, później coś dogram. Jaszcząb może być.
Zima ostra, zima. Nie gonię, jest pogoda niedobra. Bez sensu. Dobra, ja uciekam. Później coś tam dogramy jeszcze. O, paw schodzi, zobaczcie. Na lód schodzą. No, nie wiedziałem, że trzech mi brakuje. Myślałem, że jednego. Ten z Gdańska też dzisiaj przyszedł. Oprócz trzech gołębi. Po wczorajszym odejściu. Wiedziałem, że Rumuna nie ma. Dobra, do zobaczenia. Pozdrawiamy, dogramy coś później. Panowie, piętnasta trzydzieści, odkręciłem koło, gołębie karmię. Ten Natali jest jeden. Chciałem zobaczyć, jak lata dzisiaj. A latają już z pięć minut. siedem latało, dwa zeszły. Lata, żeby się przyzwyczaił. Taki lekki oblocik. Tam są trzy ciemne. Jeden Budapeszt. Coś się boją. Zaraz zejdą. Mróz straszny. Ale Natali chodzi dobrze. Dzisiaj chodzi dobrze. Tamtych trzech nie ma. Chodzi, chodzi. Zaraz siądzie, to pokażemy. Tamte nie wrócą trzy sztuki. Nie mają nawet punktu zaczepienia. Co z tego, że były pod zaciągiem, jak wszędzie biało. Pogoda cały dzień taka biała. Jest tutaj Natalia, twój chodzi dobrze. Wczoraj nie chciał chodzić, to nie zginął. Dzisiaj chodzi. Będzie chodził. Uciekaj. A tu wyleciało coś. Uciekaj szybko. Ucie- uciekaj do, szybko tam do Ksydosa. Zaraz będę karmił je. Troszkę już dostały. Panowie podgrzewacze dają radę, bez problemu. Też nie chcą usiąść. Ale się on. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź. No nic, na razie nie szparuje, niech sobie lata normalnie. Trzy kropy ma, czarne. Rumunek chce iść tam do tamtej budy. Dopiero im wlałem wodę jednym. Idę jeszcze drugim rozrobić. Z witaminą im daję drugi dzień.
Nie chcą usiąść. Ale pięknie się trzyma Natalii gołąb. Nie wyskakuje ze stada. O, tu jest. Tam są trzy czarne, jeden siwy. Siwy jest Natalii. Chyba jastrzębia nie będzie. Chcą schodzić. Ładnie zjeżdżają. No i nasza Natalii upiadł. O, to jest. Na kropach takich. Widzicie, jak już, już się nauczyło. Ciach, ciach. Natalia, poznajesz Asiora twojego? Tu jest. Skówki twojej mu nie ściągnąłem, tylko mu założyłem jeszcze niebieską. Zobacz, twoja skówka. Na czerwonej on obrońcy jest. Ładny, równy. Idź tam szybko. No, już się ogarnął, skoczył. Dobra, później dogramy, jak jeszcze karmimy. Podgrzewacze bardzo fajnie. Zobaczcie, dałem tam niżej, bo przedłużacze. Tyle wody mi się wydaje, żeby nie, nie dało rady podgrzać. W tamtych podgrzewaczach aż gwizdało. Mogłem zaparzyć sobie herbatkę, kawkę. <laughs> Ktoś tam mówi, że nie daje podgrzewaczy, bo poparzy im mordy, dzioby. Nie, panowie, to nie podgrzeje tak, żeby to była gorąca woda, to będzie zimna woda. Tylko ta woda nie zamarznie. Co jest? Koczko dany. Dobra, pauzujemy, idę po żarcie dla was. Idę po żarcie. I na tamtą stronę muszę wodę dać. Jutro, pojutrze może dam, zaznaczę te, jak wyłapię sobie te sokoły gdańskie, to te co jadą do kolegi, to wyjadą z tego gołębnika, zaznaczę te ciemne i już będą razem gołębie. W następnym tygodniu będzie otwarcie. Ale wesoło. A zimno? Jeden jest. Nie ma jednego siwego, jednego ciemnego, Natalia i grocha tego nie ma. No co zrobimy? Nic nie zrobimy. Błąd mój był tylko, bo mogły przyjść i dopiero mogły mnie wypuścić te twoje. Przedłużasz, już idę oddać Oli. Wodę dobiorę następną. Zostajesz tu, brudasie. Cio, no cio. Cio. No cio, cio, nie skacz. Nie skacz. No cio, cio, cio. Chodź. Kacper im dał folię, wszystko wyrwały. Dobra, karmimy i muszę coś tam działać w domku.
Dalsza część, panowie. Karmienie, pojenie. Tutaj był podgrzewacz, ale miałem problemy z prądem. Musiałem taką złodziejkę sobie ogarnąć. Już jest dobrze. Zobaczymy, czy to cały nalałem pojnik. Zobaczymy, czy zamarznie. Niech se piją. Gołąbki stąd są gdańskie zabrane. Poskówki, pos, przepraszam, poskówkowane po dwie skówki kolorami. Mam cztery pary już złapane. Z, złapane, zaznaczone. Sprzątać na razie nie da rady, bo jest mróz. Czekamy na odwilż i sprzątamy ostro. Witamina do wody. Już się najadły niektóre. Późny młody. Wyrobił się ładnie. Samiczka. Całkiem inny gołąb był. Dostał dużo czarnego. A tą witaminę chętnie piją. Dobra, później im światło gasimy, niech odpoczywają. Ja uciekam. Obrządki są całe zrobione. U psów, u kaczek. Zobaczcie, takie asiory. Otworzę. Tutaj nie mam jednego podgrzewacza, nie mogę znaleźć. Mam na razie trzy rozstawione, ale tu i tak nie mam prądu. Za jeden podgrzewacz to tam nic się nie stanie. Wyleję wodę najwyżej, wieczorem przyjdę. Ale się wyrobiły niektóre, panowie. Się wyrobiły. Też szymle się pięknie wyrobiły.
Oj. Tu bracia ten, Szymel i ten. Pospieszeniu nie te gołębie. Nie te gołębie po spierzeniu. Płowych mam chyba trzy, cztery, pięć. I tam dwie samice chyba są. Czerwonych jest jeden. Tego też dostałem z Gdańska. Też będzie lotowany. Nie mam na niego karty, ale ja go dostałem. Jak będę chciał kartę, to kolega mi da. Nic już nie będę trzymał, żeby siedziało i odpoczywało, tylko w rozpłodzie. Tu Gdańskie wpuściłem. Takie skówki im po dwie zakłada- zakładałem. Niektóre są umalowane. Też mają jeszcze żarcia. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Tu niech wyłażą. O, wrócił. Wczoraj go szukałem, nie było. Wycofujemy się bardzo ładnie. O, Natali tu chodzi. Zaraz tamtą stronę otworzę, bo widzę, że nie chcą. Tutaj coś im nie pasuje. Panowie, jest już ciemno. Zakręcę tylko koło, a tą stronę otworzę. To tu się kurczę. Dobra. Pozdrawiam, do zobaczenia na kolejny film.